Okej, właśnie jak pisałam w opisie do filmiku, to tutaj jest, że niepotrzebnie tam walczyłam, tylko musiałam wrócić tutaj. Pamiętacie to takie pomieszczenie z... że mówiłam, że trzeba być w świecie spektralnym, żeby przejść dalej. I ja zapomniałam, że w sumie mogę w każdym momencie się do tego świata przenieść. Oj, znowu te. I dlatego tu wróciłam. Nie umiem ich nigdy dorwać. Dobra, idź tam. Tu mnie nie dopadną, mogę tamtędy przejść. Nie bardzo. Ja ich nie znoszę, bo ja ich nigdy rozwalić nie mogę. O, właśnie o to mi chodziło. O, dusza. Zdążę ją stąd, o, wciągnąć. Co my tu mamy? No, trzeba skoczyć. Pewnie się czymś się skacze. Wow. Teraz tam, tak? Nic ciekawego. To jest jeszcze kolejna dusza. Doskoczę tam stąd. O, dobra. Bez problemu. Jestem ciekawa, co będzie dalej. Znowu sobie zapomniałam czasu nastawić. Nie będę wiedzieć, ile trwa odcinek. Nie sio mi stąd. O jednej się pozbyłam. Jeszcze mi druga się gdzieś... O. O, dopadłam ją. No nie no! Jesteście najbardziej irytującymi przeciwnikami. Czekajcie, tak i tak. Pozbyłam się jej nie. Teraz. A nie. Jeszcze żyjesz? Wszystko? Wszystko. Lecimy dalej. Gdzie ja jestem? O.
This edifice, marked with the elemental light symbol, was clearly much older than the ruins in the rest of the cemetery. The door was far too high to reach, and to open it, it seemed the Reaver would need to be imbued with the power of darkness. Clearly, I had more to accomplish before I could discover what lay within.
A domyślam się, że po prostu jeszcze tam nie możemy się dostać.
Ja nie będę na nie jakichś szczególnych kombosów stosować, bo nie są zbyt wymagającymi przeciwnikami. Coś jeszcze? Chodź tu. No, chodź, chodź do mnie. Nie ukrywaj się. Za nisko. Do czego służy to? Jakoś mi się nigdy nie... O nie, pewnie... No, tak. Oczywiście, wyleźliśmy z tamtego świata. To wy się tu musieliście pojawić, nie? I znowu walczę z nimi. Tych ognistych się trzeba pozbyć najpierw. Czym się skacze? A, dobra. No, idź do niej. Ach. Teraz znowu nie będę już kombosów. Stanowczo na złe mi wychodzi zbyt długie zwlekanie pomiędzy kolejnymi odcinkami tej gry. Aj, no coś mi... Gdzie jesteście wy? Siomi. Bo strzelacie do mnie i to jest bardzo, bardzo niedobrze, że do mnie strzelacie. Skacz do niego. Muszę się ich pozbyć w pierwszej kolejności. Bo one to nam nic takiego nie robią. Aha, dobra, on już nie żyje. Coś jeszcze? A, tu jest. Chodź. Teraz już powinno być po niej. A w ogóle zapomniałam o telekinezie. Teraz już nie mogłaś żyć. O. Coś ciekawego tu jest. Tam się nie dostanę. Ciekawe. Tu mogę iść? Mam nadzieję, że tu jest jakieś przejście. Drzwi. Co? Zobaczymy, co jest za drzwiami.
Dobra, lecę dalej. O, checkpoint. A, zapomniałam zapisywać. Nic się w sumie takiego nie działo. Gdzieś tam na tym zapiszę. Dobra. Lecimy dalej. Żadnych bonusów dawno nie znalazłam. Pewnie coś... O, minęłam, no oczywiście. Ach. Nie wiem, czego wy ode mnie chcecie. Ale siomi stąd. Siomi, siomi ode mnie, słyszycie? Siomi. Już mam was dość. Się przynajmniej najem wami. A, mój ulubiony kombos. Jeszcze to jest fajne. Silni są. Skubani. O, najedz się. Coś szybko mu ta energia spada. Miałam wrażenie, że Kainowi trochę... Kainowi w sumie trochę wolniej ta energia spadała w czasie walki. No i on się przede wszystkim pożywiał szybciej. W przypadku Raziela to pożywianie się jest po prostu koszmarem, bo zajmuje bardzo dużo czasu i w ferworze walki jest to ciężko zrobić. A, zanim tam pójdę się rozejrzę. No nie, znowu te... A, to my jesteśmy teraz na górze. Wow. Aj! No, skubańce. Jak zwykle beznadziejne ustawienie kamery, nie? Aha, to ja już wiem, jak się ich pozbyć. Zrzucę ich na dół. O. Tak będzie najszybciej. To nie w tą stronę, co powinnam, ale chyba ją zrzuciłam. To jest tu. Tak, powodzenia. No dalej, dalej. O, cio. Checkpoint, kolejny.
Zobaczymy, co jest za drzwiami. Długie schody. I nic nie widzę. A jedzonko? Przyda się. Coś tu ciekawego jest? Nie bardzo. Trzeba iść dalej. Strasznie tu pusto. Ach. Musicie mnie straszyć, nie? Nie wytrzymacie dnia bez straszenia. Mnie. Obiecaj, że ja się was normalnie boję, jak mi coś tu wyskakuje tak nagle. Jeszcze na dodatek coś, co tak ciężko pokonać. A, no mówiłam, że pożywianie się w czasie walki tu to jest katorga. No, kinezyno. Fu, co ja gadam telekinezo. Ach. Coś mi się mój nick za bardzo skojarzył z telekinezą. W sumie nie wiem, czego używa Raziel. Kain używa telekinezy. O. Ciekawa perspektywa. Gdzie ty jesteś? Aj, ty jeszcze żyjesz. Jakim cudem. O. Wow. Trochę mnie pobili. Nie podoba mi się, jest za spokojnie. Coś tam na dole było? Nie chyba, bo nie chce mi się znowu schodzić. Czy tam się da wskoczyć? Nie bardzo. Nie wiem, co za wysoko jest. A tuż ciekawostka. Nie, nie podoba mi się to. Trzeba się rozejrzeć. Nie ma żadnego miejsca, gdzie mogłam się zaczepić. Tam mogę wskoczyć. O, cicho. Nie, nie Bardzo. Nie wiem, czy to oznacza, że ja tam wskoczyć nie mogę. Tylko nie bardzo wiem wtedy, jeżeli ja tam wskoczyć nie mogę, to co ja mogę zrobić? Nie.
Perhaps in the spectral realm this would no longer prove an obstacle.
O! O, dopiero teraz się mi scenka załączyła. Dobra. Czyli przenosimy się. O, schodki nam się zrobiły. Pewnie zaraz zaczniemy coś atakować. A nie. A to taka spokojna okolica. Ach. A już mi tak ładnie dzisiaj skakanie szło. Za ładnie właśnie. Teraz dolecisz. A, bez problemu. I znowu się wracamy. Już przynajmniej umiem. Haha. Już nie szukam tego klawisza co chwilę. Mhm. Ale czy ja mogę tu wejść? Się zaraz przekonam. Mogę. Dobrze wiedzieć. Żadnego checkpointiku? Nieładnie. Ach, coś mi tu. Nie bardzo mi się podoba to, że checkpointa nie ma. Ani że się zrobiło tak fioletowo. Wow. Jo, jakaś zmiana architektury. Czego mam wrażenie, że jak pójdę na dół, to zaraz zacznie mnie coś atakować. No. Nigdy nie jest tak prosto. Telekinezą w nie. Telekinezą w nie. Aj. Ach, ich jest sporo. Skacz! Skacz no! Czemu nie chcesz skakać, no? Skacz mi. Ach, ich się nie da wchłonąć. Co mi się bardzo nie podoba. Bo jak się ich nie da wchłonąć, to ja zaraz zginę.
Portal! Czy ja coś z tym mogę zrobić? Nie bardzo. Mogę iść do portalu. Dobra. Aj. Właź tam.
As I stepped through, I felt a sense of displacement as some arcane sorcery transported me away.
Wow.
This was clearly some ancient ruin of the vampire civilization. Perhaps here I would finally decipher the riddle of my destiny. Throughout these ruins, I found murals depicting the seminal events of vampire history. These scenes commemorated a great war between the ancient vampires and their rivals. In triumph, they banished their adversaries from the world and raised the pillars as the lock that binds them. The image of the Reaver was inscribed throughout this place, always depicted with reverence. The vampire's holy weapon was destined to be borne by their prophesied hero, for whom it was forged. But if this was my destiny, why had the Reaver tried to consume me?
Dobra. Czyli zmieniliśmy lokację, która swoją drogą wygląda interesująco. I nie wiem pojęcia, czy tu będzie jakiś checkpoint, bo by się przydał. Oj! Ale widocznie najpierw muszę się trochę pobawić z cieniami. No ale skoro chcecie się bawić, to proszę bardzo, ale mi by się coś do żarcia przydało.
This scene depicted the appointment of the original vampire guardians, each summoned to serve when the pillars were raised. Each guardian is aligned to the principle of the pillar he serves, and the Balance Guardian is the axis of them all.
Dobra, dobra, wiem, że to ważne, ale... Wow, co to było? Czy tu nie ma czegoś do jedzenia? O, checkpoint, dobra. Skoro jest checkpoint, to myślę, że to będzie dobra pora, żeby się pożegnać, ponieważ nie mam pojęcia, ile trwa ten odcinek, ale myślę, że już odpowiednio. I co? I do zobaczenia w następnym odcinku. Do usłyszenia i moi znudzeni wędrowcy, jak zwykle was pozdrawiam. Cześć!